Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie, jak na cotygodniowej pogadance. Bardzo mi miło, że mogę do Państwa mówić, że Państwo mnie słyszą. To takie fajne, kiedy też Państwo odpisują i jakieś komentarze wklejają. Lepsze, gorsze, różne, ale wszystko cieszy. Proszę Państwa, podbijajmy to, lajkujmy, nie wiem, udostępniajmy, łapka w dół, w górę, jak komu tam pasuje. Proszę Państwa, cieszymy się także za wszystkie wpłaty, jakie Państwo dokonują na nasze stowarzyszenie, pomagając przez to innym, których tutaj mamy pod sobą, nasze wyjazdy, nasze poszukiwania, a już po nowym roku ruszamy z poszukiwaniami tych, które rozgrzebaliśmy, ale mówiąc tak najprościej, ale będziemy mogli dokończyć je powoli. Powoli coś zaczyna się przełamywać, nie mogę powiedzieć jeszcze do końca co, ponieważ dla dobra śledztwa pewne rzeczy muszą być zatrzymane. Proszę Państwa, to od Was, to od nas zależy, jak dalej będziemy działać, jak będziemy szli, a czasy są nie za fajne. Może bardziej nienormalne. To, co zrobili nam teraz ostatnio, to, co wszystko się dzieje. Ja nie chcę tego komentować, nie chcę o tym mówić, bo komentarzy już jest tyle w internecie, że Państwo sobie mogą dobrać, co będą chcieli, jak w lodziarni. Każdy sobie coś wybierze. Natomiast chcę tylko powiedzieć, że jestem zniesmaczony, oburzony i tym wszystkim już zmęczony. Ale trzeba to jakoś przeżyć. A z tymi różnymi zaskakującymi liczbami, wiadomościami, tragedia goni tragedię, to tak jak dwóch wariatów rozmawia, jeden mówi do drugiego: dziś rano przeżyłem dwie grozy, właściwie chwilę grozy. Obudziłem się, idę do lustra, patrzę, a mam w głowie ogromną dziurę. O matko, i co? Ano nic, przestałem ziewać i dziura zniknęła. Proszę Państwa, odchodzą nam aktorzy, odchodzą nam i nieważne z jakiego powodu, jaka choroba. Ważne jest, że odchodzą. Odchodzą dobrzy aktorzy, którzy dali coś naszej scenie, naszemu filmowi. Pamiętajmy, że nikt nie będzie już taki sam i ktoś mówi, a nowi będą aktorzy. Oczywiście, że będą nowi, ale weźmy pod uwagę, że nikt nie zastąpi nikogo.
I tu trochę ciszy dałem, ponieważ naprawdę wybitni aktorzy odchodzą grać na scenach Teatru Niebiańskiego w innym wymiarze. Ale tak to bywa, tak to się dzieje. Ale proszę Państwa, nie smućmy się. Naprawdę nie smućmy się, bo idą święta Bożego Narodzenia, a przecież wiemy, że bez świąt Bożego Narodzenia nie byłoby najważniejszych świąt, czyli świąt wielkanocnych, tak? Coś się musi narodzić, potem coś musi odejść, aby pokazać, że śmierci nie ma. Mówimy tutaj o Chrystusie. Cieszmy się tym, spędźmy te święta najlepiej, jak będziemy mogli. My postaramy się zrobić Państwu taką pogadankę wizualną przed świętami. Być może uda nam się to zrobić. Bądźmy wobec siebie pogodni, bądźmy wobec siebie zadowoleni. I nawet jeżeli te czasy są ciężkie, bo są ciężkie, czy bardziej zwariowane, starajmy się nie wciągać w tą całą histerię. A jeśli by wszystkie absurdy stosować, jeśli by wszystkie rzeczy tak dokładnie analizować, to ludzie, którzy mają lęk wysokości, powinni się czołgać po ziemi. Proszę Państwa, zawsze mówię tyle o pomaganiu i dzisiaj, kiedy sytuacja jest taka, a nie inna, chcę powiedzieć, że to pomaganie musi być naprawdę wzięte na serio pod uwagę, ale to mądre pomaganie. Ilu starszych ludzi zostanie w domu, czy nie będzie mogło wyjść? Ilu starszych ludzi będzie się bało wyjść? Zapamiętajmy, że to my musimy wyjść do nich. I nieważne, czy nam ktoś mówi, możesz wyjść na ulicę, nie możesz wyjść na ulicę. Przepraszam za wyrażenie, ale może będę dość dosłowny, ale trzeba to olać. Idźmy do starszych ludzi, stańmy przy nich, zapytajmy się, co im potrzeba. Może nawet zróbmy zakupy z własnych pieniędzy, nieważne. Zróbmy to, co możemy zrobić najlepiej, być przy nich. Wielu ludzi starszych nie ma nikogo. A może jedna babcia sama żyła i teraz boi się wyjść. Może nikt do niej nie zajrzy. Czasem ludzie też chorują. I kiedy dzwonią telefonem, okazuje się, że mają gdzieś czekać albo są odsyłani w kosmos. Zajrzyjmy. A tak naprawdę to zobaczmy, co dzieje się wokół nas. I to jest to mądre pomaganie. To jest to, o czym my mówimy i wielu też naszych stowarzyszonych włącza się w taką pomoc. Proszę Państwa, w tych czasach, kiedy siedzimy w domu, kiedy musimy siedzieć w domu, należy też pomyśleć o sobie, o innych, o takim właśnie działaniu, o tym, co możemy zrobić dalej. To czasem jest też potrzebne, żeby się zatrzymać, żeby przemyśleć swoje całe życie, żeby przemyśleć cały swój świat. Naprawdę to jest ważne. Dlatego wszystko, co nas otacza, co się dzieje, niech nie przynosi nam smutku wielkiego, ale być może korzyści. Oczywiście ja rozumiem tych, którzy będą tracili i to jest tragedia, bo przedsiębiorcy, myślę, że ta teraz rzecz, która się wydarzy, dobije już ich. I z nimi się złączmy, nad nimi się jakoś pochylmy, pomyślmy, ale generalnie my wybierajmy z tego dobre rzeczy. Ponieważ wielu z Państwa pyta się mnie, co czytam, co polecam, co ciekawego gdzieś tam wyczytałem, to polecam znowu kolejną książkę Państwu, Życie po śmierci. Jak bez lęku przejść na drugą stronę, Deepak Chopra. To jest książka, którą naprawdę warto poczytać. Wydawnictwo Medium wydało i Nieznany świat. Nie ma w życiu ważniejszego celu niż rozwój osobisty człowieka. To tak można by powiedzieć i tak gdzieś trzeba by na to spojrzeć. Oczywiście nie wszystko jest tutaj takie, jakie by sobie człowiek tam chciał, ale można to poczytać, można zobaczyć z innej perspektywy też na pewne rzeczy. Proszę Państwa, czytajmy, rozwijajmy się, nawet jeżeli coś jest niekoniecznie dla nas zrozumiałe, albo okazuje się, że tak to nie jest, nieważne, przeczytajmy. Dlaczego? Dlatego, że warto czytać i warto wybierać z tego coś, co jest dla nas bardzo ważne. My jako ludzie mało czytamy. Siedzimy teraz w telefonach, w komputerach, tam też nie czytamy. Bardziej oglądamy jakieś filmy, rzeczy lub też piszemy. Wiadomości różnego rodzaju, będę, jestem, kocham, przyjeżdżaj, wyglądasz fatalnie. Lub też się obrzucamy wulgaryzmami. To jedyne, co niektórym bardzo dobrze wychodzi. Natomiast sztuka pisania gdzieś, znaczy pisania, ale i czytania, ta dobra sztuka gdzieś zanika. Kiedyś książki w domu to było coś. Dzisiaj ja oczywiście mam dużo książek w domu, ktoś przychodzi i mówi, no tak po staroświecku masz tutaj te książki. Kto to w ogóle książki już w domu trzyma? Ale to nie jest piesek, którego się trzyma i dokarmia, tylko to jest wiedza, która jest ułożona na półkach i do której zawsze można zajrzeć. Także zachęcam Państwa do czytania, czasem też i gazet różnych, ale tych ciekawych, nie tych takich chwilówek, jak to mówią, rozkładówek, gdzie nic ciekawego nie ma. Czasem różne rzeczy się dzieją i czasem sytuacje śmieszne wynikają, tak jak mówi syn do dziecka, znaczy mówi syn do ojca: tato, ja już nigdy więcej nie pójdę z tobą na sanki. Nie gadaj, synu, tylko ciągnij. I tak to, proszę Państwa, dzieje się, tak to, proszę Państwa, jest.
Są różne sytuacje w życiu. Proszę Państwa, ale cieszmy się, kończy się ten zwariowany rok. Dla jednych może był dobry, dla jednych był fatalny, trudno powiedzieć. Rok jak rok, to tylko data. My musimy się nastawić na cierpliwość, ale więcej uśmiechu dać, radości, zadowolenia i cieszyć się ze wszystkiego, co nas otacza, nawet w tych trudnych, ciężkich sytuacjach, a tak jak mówię, pomagać sobie. Proszę Państwa, w całej tej wariacji ja przyjmuję nadal ludzi i pewnie będę przyjmował, a przecież możemy łączyć się online, możemy rozmawiać przez Skype'a i wiele innych rzeczy. Proszę Państwa, jest taka sytuacja, ostatnio rozmawiam na Skype'ie z mamą, której to syn zginął w wypadku na motorze, no jakiś czas temu, ale tutaj rozmawiamy i kiedy zaczynam rozmowę, słyszę w głowie i przekazuję: nie marudźcie, tylko róbcie pierogi, coś z pierogami. I mama odpowiada z takim zaszokowaniem: ojej, myśmy się z ojcem zastanawiali, czy robić na święta pierogi. On to słyszał, rozumiał? No wychodzi na to, że słyszał i rozumiał. Inna pani opowiada o tym, że weź te wszystkie, słyszę w głowie, weź te wszystkie pudła z tymi butami i oddaj komuś. I ten mąż taki zażenowany, ale taki zdziwiony mówi: ja ostatnio patrzyłem na te pudła, tam jest 120 par butów. Tyle moja żona miała, zanim odeszła. I myślałem, co zrobić. I pan to usłyszał? Tak, ja to usłyszałem. Proszę Państwa, mówię tylko o niektórych rzeczach, o takich ciekawych, bo tutaj naprawdę rozgrywają się sceny różne. Zmarli opowiadają nam o różnych sytuacjach, o różnych rzeczach. I trzeba też zrozumieć, że to im musimy pozwolić mówić, bo ktoś wysyła do mnie zdjęcie i szereg pytań. Zawsze odpowiadam, dobrze, pytania są, ale pozwólmy mówić jemu. Być może nie odpowie na żadne, ale powie takie rzeczy, że Państwo poczują, że to jest on. Czasami ludzie oczekują od zmarłych cudów albo odpowiedzi na pytania, na przykład niech się pan zapyta mojego męża, co mam zrobić z moim bratem Edwardem. Ale to co znaczy, co zrobić? Albo ktoś mówi, niech pan zapyta się mojej mamy, czy ja się wreszcie wezmę i ożenię. No to też nie jest mama jakimś jasnowidzem, wróżką i tak dalej, więc czasem powinniśmy patrzeć na to inaczej, ale pracujemy, pomagamy, działamy. W dzisiejszych czasach przychodzi dużo ludzi do mnie, którzy pyta się o interes, o to, jak dalej żyć, jak prowadzić, mają długi, toną, nikt im nie pomaga. Proszę Państwa, i tutaj sprawdza się, oj, bardzo się sprawdza taka sytuacja, że tak naprawdę najlepiej to prowadzić sklep jakiś, jeżeli już to tylko internetowy. Ponieważ żadna pandemia, żadna sytuacja, żadne wariactwo nie zatrzyma, jakby to powiedzieć, nie zatrzyma naszego interesu. I to, że nie będziemy mogli do niego wyjść, to nie oznacza, że z niego nie skorzystamy. Dzisiaj internet bije po prostu, znaczy sprzedaż internetowa i sklepy biją rekordy. Jeszcze rok temu, 2 lata temu normalnie to szło. Dzisiaj po prostu o 1000 razy to wzrosło. I to jest miejsce na interesy, gdzie możemy je robić. Natomiast otwieranie sklepiku jakiegoś, który przyjdą i nam zamkną, bo powiedzą, że za bardzo kichamy, no niestety może nas pogrążyć. A z obietnicami to różnie jest, obiecują, my wam pomożemy, my wam damy. Proszę się nie martwić, mój mały przedsiębiorco, nie martw się, ja ci pomogę. Dam ci jakieś pieniądze, przetrwasz. I tak samo mówiła pewna pani, która do męża mówiła, że regularnie gra w totolotka, to znaczy ten mąż regularnie nosi kupon do totolotka i żona oświadcza, jak wygram w totolotka, to porzucam cię, odchodzę. Mąż każdego dnia niosąc totolotka mówił po drodze, Panie Boże, spraw, aby wygrała. No i któregoś dnia wpada do domu i mówi, czy jesteś gotowa spełnić obietnicę? Tak, jestem gotowa. Cieszę się, bo właśnie wygrałeś totolotka. Wygrałam? Tak, spakuj się najpierw, ja potem dam ci kupon. No więc jak kobieta już się spakowała, on podchodzi, wręcza kupon i mówi, padła twoja główna wygrana. Masz 50 zł do odebrania. Proszę Państwa, co niektórym już życzę, albo właściwie wszystkim życzę wszystkiego najlepszego, ale to jeszcze nie są święta, czy nie na święta, bo mówię, postaramy się zrobić coś takiego na święta, żeby było to, żeby byli widoczni. Ale jeżeli ktoś gdzieś to przegapi, to tak już właściwie życzę wszystkim wesołych świąt, a może bardziej spokojnych, a przynajmniej zdrowych, ale radosnych, tak, radosnych, bo rodzi się Dziecię Boże. Rodzi się Dziecię Boże, rodzi się nadzieja, rodzi się coś, co ma przynieść pokój w naszych sercach, w naszych domach. Więc to o to chodzi, dlatego po prostu cieszmy się i radujmy w Panu. A jak to mówią niektóre złote myśli, moja żona znowu się na mnie wkurzyła i ma ciche dni. Teraz najważniejszym moim zadaniem jest sprawić, żeby uwierzyła, że to dla mnie kara. Albo jak ktoś powiedział, jeśli spotkałeś kobietę swoich marzeń, to o pozostałych marzeniach możesz śmiało już zapomnieć. Wszystkiego dobrego życzę Państwu jeszcze raz na ten nowy, nadchodzący tydzień. Mówię, przed świętami jeszcze się zobaczymy, a więc będziemy taką mieli pogadankę wizualną. Wszystkiego dobrego i jak to mówią, alleluja i do przodu.